Jeffrey ma gdzieś swoją produktywność. Każdego dnia siedzi tylko w domu, gra w gry wideo, nie wychodzi na dwór, nie pracuje nad niczym, nie ma żadnych celów, chce stać się milionerem, ma to gdzieś tam z tyłu głowy, ale myśli sobie, no zacznę za tydzień. Za każdym razem tak jest. Wali konia każdego dnia po trzy, cztery, pięć razy dziennie, ale w końcu postanawia zmienić swoje życie. Mówi sobie, że ten tydzień nadszedł i w końcu będzie podążał za tym celem, żeby stać się milionerem. No więc zaczyna swój własny biznes internetowy, zaczyna marketing afiliacyjny, więc siada do swojego komputera, zaczyna edytować swój pierwszy film. Jest super podekscytowany, ale w pewnym momencie dzieje się coś dość niespodziewanego. Jeffrey denerwuje się, bo nie może przenieść pewnego filmu na inną ścieżkę i przez to cały czas się denerwuje i zastanawia się, jak on ma to zrobić. Szuka poradników na internecie, jak to zrobić, nie umie nic znaleźć i w końcu poddaje się, bierze swój telefon, idzie scrollować na TikToku i nie kończy tego filmu. Zostawia włączony komputer i po prostu odchodzi. I mówi sobie, zacznę jednak za tydzień. Adonis. Adonis jest w stanie siąść i skupić się tak bardzo, że jest w stanie zrobić miesiąc pracy normalnej osoby w jedną godzinę. Jest w stanie zrobić tak wiele, że normalna osoba musiałaby pracować tyle przez miesiąc. Skupia się po dziesięć do dwunastu godzin dziennie. Wyobraź sobie, że Adonis robi rok pracy w jeden dzień. A to tylko dlatego, że rozumie, że kluczem do produktywności i skupienia jest wyeliminowanie wszystkich rozproszeń i pozbyciu się wszystkiego, co może cię rozpraszać. Po pierwsze, ja mam na imię Dawit i pomagam młodym mężczyznom przejść przez transformację od Jeffrey'ego do Adonisa. A w dzisiejszym filmie przekażę Ci cztery zasady, które zwiększą Twoją produktywność i gdy mówię, że zwiększą, to zwiększą ją drastycznie. Więc pierwszą z nich będzie przerywane poscenie. Pamiętam, w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego był pewien dzień, w którym powiedziałem sobie, że po prostu nie będę nic jadł. No więc tak jak powiedziałem, tak zrobiłem i przez cały dzień nic nie jadłem. I następnego dnia, czyli wtorek, wstałem we wtorek i czułem się bardzo, bardzo skupiony, czułem się taki bardzo produktywny. Nagrałem sześć bardzo takich wysokojakościowych filmów według mnie. Nie musiałem wycinać cisz ani nic takiego, tylko po prostu czułem, że są perfekcyjne te filmy. A później była jakaś szósta piętnaście, coś takiego. Postanowiłem iść sobie coś zjeść, więc zrobiłem sobie cztery jajka, wziąłem jakąś sałatkę, która była i po prostu zjadłem to wszystko. Zjadłem te cztery jajka i zjadłem całą sałatkę. No i pojechałem do szkoły. I po dwudziestu minutach siedzenia na pierwszej lekcji byłem zmęczony. Wyobraźcie sobie, jest siódma rano, wstałem no trzy cztery godziny temu, zrobiłem trochę pracy i jestem zmęczony. No to nie jest normalne. W każdym bądź razie byłem taki zmęczony przez cały dzień, dosłownie przez cały dzień czułem się właśnie taki upośledzony. Przez cały dzień chodziłem i byłem taki, po prostu chciałem spać. Nie byłem w stanie pracować, nie byłem w stanie się skupić. W szkole też nic nie zrobiłem, bo nie byłem w stanie się skupić. I później wróciłem do domu i postanowiłem po prostu położyć się na podłodze w mojej kuchni, więc po prostu położyłem się i rozmawiałem tak z moją mamą. Powiedziałem jej właśnie, że dzisiaj czuję się jakiś upośledzony, nie wiem, co się dzieje. W każdym bądź razie, gdy leżałem na tej podłodze, to przypomniałem sobie słowa Hamzy, który mówił, że przerywane poscenie to jest najlepsza taktyka na produktywność. Myślę sobie, <laughs> zawsze miał rację.
I nigdy nie kłamał, gdy to mówił. I wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że przerywane postanie, czyli po prostu nic nie jedzenie w trakcie czy przed swoją pracą jest najlepszą taktyką na produktywność. Więc ta zasada, czy taktyka, jakkolwiek chcesz to nazwać, jest najlepsza. Jeśli użyjesz, gwarantuję ci, że twoja produktywność po prostu wystrzeli w górę. I teraz dlaczego tak się dzieje? Dlaczego przerywane postanie, czy nic nie jedzenie, <laughs> głodzenie się jest takie efektywne? Mianowicie chodzi o to, że około sześćdziesiąt procent naszej takiej mocy mózgowej idzie do procesu trawienia, przez co nie jesteśmy w stanie tak dobrze się skupić. Wyobraź sobie sześćdziesiąt procent, zostaje ci tylko czterdzieści procent. Jeśli ty jesteś w stanie zrobić dosyć dobrą pracę na czterdziestu procentach, wyobraź sobie, co będzie na stu. Drugą zasadą na produktywność, która pomoże ci ją zwiększyć, jest planowanie następnego dnia. Wiele osób robi tak, że często nie planuje swojego następnego dnia i ma po prostu taką rozwałkę dniu, napisze sobie zadania, ale nie wie kiedy, jak i gdzie ma je zrobić. I po prostu jest tak, jest taki chaos w ich życiu. Nie wiedzą, co mają robić, nie wiedzą gdzie, nie wiedzą kiedy i cały czas szukają jakichś innych zadań, które mogą robić. I przez to nie są w stanie zrobić tyle, co osoba, która ma zaplanowany dzień. Bo wyobraź sobie, pamiętasz pewnie w szkole mieliśmy plany lekcji. No ja dalej chodzę do szkoły, więc wiem. Ale pamiętasz na pewno, że na przykład w poniedziałek miałeś może matmę, potem miałeś polski, miałeś jakiś plan, który musiałeś podążać. Nie mogłeś sobie pójść i no mogłeś, ale to nie o to chodziło. I najlepsze było to, że to ty nie wybierałeś, co robisz. I przez to byłeś w stanie zrobić to, co masz na planie. Masz matematykę, to idziesz na matematykę. Masz polski, to polski. Masz w tej sali o tej godzinie, idziesz do tej sali o tej godzinie. Zawsze wiesz, co masz robić. To nie tak, że musisz myśleć, aha, co ja mam teraz robić? Nigdy tego nie było, że zastanawiałeś się, okej, jaką ja bym chciał teraz mieć lekcję? Nie, zawsze ta lekcja była wyznaczona. Więc no, szkoła jest głupia, tak się z tym zgadzam, ale to jest jedna rzecz, którą robią fantastycznie i musimy to po prostu wziąć i skopiować i gwarantuję ci, że to wystrzeli twoją produktywność w górę, nie? Więc jak to zastosować? No wejdź na kalendarz Google czy na kalendarz na swoim telefonie, nie ma to żadnego znaczenia i po prostu zaplanuj swój dzień, zaplanuj każdy dzień, zaplanuj to, co chcesz jutro zrobić, zaplanuj to, w których godzinach będziesz to robić, zaplanuj to, kiedy będziesz czytał książkę, jaką książkę, gdzie, kiedy, jak. Zapisz wszystko. Zapisz wszystko w jak największych szczegółach, żeby twój przyszły ja nie musiał o tym myśleć, żeby nie musiał zastanawiać się, co ja mam teraz robić. Bo wyobraź sobie, ile to zajmuje takich punktów mózgowych, żeby faktycznie to zrobić. Mnóstwo. Po prostu nie da się tego wszystkiego zaplanować, a zajmie ci to dziesięć, piętnaście, może nawet nie, może pięć minut, żeby zaplanować swój następny dzień. Co ja robię, to każdego dnia po prostu siadam i ustawiam sobie na następny dzień, co mam robić. Więc planuj następny dzień, przygotuj się, przygotuj sobie zadania, które masz zrobić, przygotuj specyficzne tytuły filmów, które masz nagrać, przygotuj specyficzne miniaturki, które masz zrobić. W każdym bądź razie przygotuj sobie wszystko tak, żebyś jutro nie musiał o tym myśleć, żebyś jutro nie musiał się nad tym zastanawiać.
I nie mów sobie, że no będę pamiętał, bo nie będziesz pamiętał, uwierz mi. Ja już próbowałem tego mnóstwo razy, mówiłem sobie, o, będę pewnie pamiętał. Nigdy nie pamiętałem. Wiadomo, czasem mi się może, aha, miałem o tym nagrać, dobra, ale musiałem chwilę o tym pomyśleć, a to zmarnuje ci te właśnie punkty mózgowe i gdy musisz o tym myśleć, no marnujesz te punkty mózgowe, które mogłeś użyć w zamian za to na swoją pracę. Trzecią zasadą, która naprawdę zwiększyła moją produktywność, jest eliminowanie rozproszeń. O co chodzi, to wiele osób ma tak, że gdybyśmy nagrali ciebie w twoim pokoju, który pracuje, pracowałbyś jak idiota i ja mówię też o sobie, nie? Po prostu ludzie, czyli ogólnie my wszyscy myślę, pracujemy po prostu jak debile i ja też, przyznaję się, że ja też, bo ja też zauważyłem dzisiaj u siebie, że pracuję po prostu jak idiota. Czasem wejdę na, na przeglądarkę, włączę YouTube'a i nagle wejdę na swój kanał i po prostu patrzę na swój filmy, na swoje filmy i przewijam nagle i nawet nie wiem, co się dzieje. Albo myślałem sobie, o, przestawię sobie biurko tam. I tak myślałem chyba przez dwie minuty i potem, aha, miałem pracować. Więc każdy pracuje jak idiota i musisz wyeliminować tyle rozproszeń, ile to możliwe. Co ja pamiętam, że robiłem, to po prostu miałem kartkę i długopis na swoim biurku, miałem taki zeszyt i po prostu pisałem to, co mnie rozpraszało. I to było fantastyczny sposób na eliminowanie tych rozproszeń. I chyba też znowu zacznę to robić, bo zauważyłem, że właśnie pracuję jak jakiś debil. Ale wyeliminuj rozproszenia, wyłącz wszystkie powiadomienia na swoim telefonie, wyłącz wszystkie powiadomienia na swoim komputerze, wyłącz powiadomienia, nie wiem, na swoim tablecie, w każdym razie wyłącz je wszędzie. Postaraj się wyeliminować tyle rozproszeń, ile możesz. Wiadomo, niektórych nie możesz, tak jak na przykład twoi domownicy, ale możesz im powiedzieć na przykład, żeby teraz cię nie wołali przez tę godzinę czy dwie, bo chcesz naprawdę się skupić. Możesz takie coś im powiedzieć i będą pamiętać, aha, miałem go nie wołać. Więc w ten sposób możesz wyeliminować te rozproszenia, ale no niektórych nie możesz się pozbyć. Musisz z tym po prostu żyć, ale możesz się przynajmniej jakoś zredukować, możesz coś zrobić, żeby faktycznie mieć ich mniej, ale wyeliminuj tyle rozproszeń, ile jesteś w stanie i gwarantuję ci, że to poprawi twoją produktywność bardzo, bardzo mocno. I czwartą zasadą, która naprawdę zwiększy twoją produktywność, jest jedz tą żabę. Mianowicie ta zasada na produktywność jest bardzo, bardzo efektywna i polecam ją robić dosłownie każdemu. O co chodzi, to zadam ci pytanie. Jeśli miałbyś zjeść żabę, kiedy byś to zrobił? Powiedzmy, że masz zjeść ją na kolację i masz tą żabę i siedzi na tym talerzu i masz ją zjeść. Jest taka ohydna. Kiedy byś to zrobił? No, większość ludzi odpowie, że na końcu. Większość ludzi odpowie, że później, że zostawi to na później. A to jest najgłupsza rzecz, jaką możesz zrobić. Bo wyobraź sobie, zjesz sobie te kartofle i to smakuje naprawdę dobrze i widzisz dalej tą żabę i myślisz sobie, ja pierdolę, jeszcze muszę to gówno zjeść, nie? <laughs> Więc na początku lepiej zjeść tą żabę. Na początku jest wziąć tą żabę, wbić ją na ten widelec i po prostu ją zjeść. Zrobić te najtrudniejsze, najgorsze zadanie, które masz do zrobienia. Dla mnie to jest, no nie jest to najgorsze zadanie, jest to te najtrudniejsze, wymaga najwięcej tej takiej mentalnej siły ode mnie. Jest to nagrywanie filmów, fakt, ale lubię to zadanie, lubię nagrywać te filmy o produktywności, po prostu przyjemnie się nagrywa, więc no je robię. <laughs> Ale jakie jest twoje zadanie żaby? Co jest zamiennikiem żaby w twoim życiu? Co jest twoją żabą? Chodzi o to, żebyś to znalazł i ustawił to jako pierwsze zadanie podczas swojego dnia. Nie mycie się, nie kąpanie się, nie śniadanie, tylko po prostu wstajesz i jesz tą żabę od razu. Dla mnie jest to tak jak mówię, nagrywanie filmów, co robię, to po prostu wstaję, ścielę swoje łóżko, idę do łazienki, tam załatwiam się, no i wracam i od razu siadam do nagrywania. Wiadomo, czasem muszę jakiś skrypt napisać czy coś takiego, ale zazwyczaj po prostu siadam i nagrywam. To jest to zadanie, które jest tą żabą, które jest najtrudniejsze. Więc zastanów się teraz, co jest twoim zadaniem żaby, co jest twoim najtrudniejszym zadaniem i co musisz robić jako pierwsze podczas swojego dnia. I dzięki tym czterem zasadom twoja produktywność wystrzeli w górę jak rakieta. Jeżeli spodobał ci się ten filmik, możesz zostawić łapkę w górę i suba, możesz napisać też komentarz. Jeśli potrzebujesz pomocy z twoją produktywnością, tam możesz kliknąć pierwszy link na dole. Najlepszym momentem na zmienienie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.